Witam z powrotem na moim kanale. Dziś chciałem Wam zaprezentować klucz udarowy półcalowy Makita model DTW 190Z. Sama nazwa, jak widzicie, mówi, że on ma 190 Nm momentu obrotowego. Na obecną chwilę używam go tutaj jako zakrętarki również. Mam tu przejściówkę Dewalta na pół cala. Aczkolwiek w większości to służy mi do wykręcania tak samo śrub różnego rodzaju. Powiem Wam, że jestem mile zaskoczony z niego, gdyż nieraz odkręcił mi takie zardzewiałe śruby, no 19, 24, na klucz 24, czy nawet na 27, takie zardzewiałe po 20-letnie śruby. Więc nawet sobie z tym radził. Wkręcałem nim tak samo na początku, jak nie miałem zakrętarki, różnego rodzaju wkręty z Paxa, ale aczkolwiek tu przez to, że tu jest luz lekki, to moment obrotowy wiadomo, że nam spadnie, ale i tak sobie bardzo świetnie z tym radził. Coś więcej na ten temat. Tutaj mamy tabliczkę naszą znamionową. Model DTW, wyprodukowany w Chinach. Jak wiecie sami, Makita produkuje już na terenie całego świata swoje podzespoły. Już nie idzie to prosto z Japonii, jak było wcześniej. Aczkolwiek produkcja na masową skalę na całym świecie, obniżyli przez to koszty produkcji i nasze urządzenia są przez to tańsze. <clears throat> Co na ten temat tego klucza udarowego mogę Wam powiedzieć? To nie jest silnik bezszczotkowy. On tu chyba ma szczotki nawet. A na pewno ma szczotki. Jest to urządzenie szczotkowe ze szczotkami. Przekładnia jest dość solidna. Do tej pory jeszcze mi nic się z nim nie stało. Wszystko działa mi świetnie. Obudowa i wykonanie tutaj macie wiadomo, tak jak Makita daje, to tu jest plasticzek, taka guma miękka, żeby się nie obijało, również na rękojeści, żeby on się nie wyślizgiwał. Przełączniki działają solidnie. On wielokrotnie był zasypany tak samo gipsem, kurzem z gipsu i nic mu się nie działo. Działał świetnie. Działa mi świetnie do tej pory. Nic się z nim nie dzieje. Miał tam parę upadków również na jakiejś budowie, czy na czymś ze stołu, z 2 metrów na ziemię, czy na jakieś deski. Na beton jeszcze mi nie spadł nigdy, więc nie mogę powiedzieć, jak ta obudowa by wyglądała z upadku z 2 metrów. Silnik tu jest tak samo LXT.
Mamy ten silniczek LXT. No i co do oryginałów. Do oryginałów można zaliczyć to, że Makity wszystkie, albo tu są żółte te wcześniejsze modele, ale teraz wypuszczają je czarne. Macie tutaj taką gwiazdkę, napis 18V. W większości taki napisik tutaj zawsze jest. W każdej sztuce oryginalnej. Tak samo jak na bateriach macie tutaj tą małą tabliczkę z kodem kreskowym, to znakiem tego, że ona jest oryginalna. Co mogę jeszcze więcej na ten temat naszego klucza udarowego powiedzieć? Pewnego razu wkręcałem nim również spaksy. To są, wiecie, wkręty ciesielskie. 10 bodajże na 300. 10 na 300 wkręcałem nią. Bez problemu. Wszystko ładnie mi szło. Nie przegrzała się, nie stanęła. W drewnie wiadomo weszło, śmiało. Oczywiście drewno suche, bo to już stare dość drewno było, ale nie było problemów. Na innych moich filmikach możecie zobaczyć porównanie, prawda, tego młota udarowego z zakrętarką, plus do tego wkrętarką Makity. Jaka jest różnica we wkręcaniu wkrętów i działaniu urządzeń. Powiem Wam, że zakup godny i warty. Jej tutaj, o nie, jest lampeczka. Myślałem, że zapomniałem o tej lampeczce, że jej nie mam. Zakup był warty tego urządzenia. Za to urządzenie zapłaciłem to niedużo, bo to był koszt jakiś, ona była goła, 300 zł wtedy. Teraz na pewno już to zdrożało wielokrotnie. Ale powiem Wam, że przydaje się, prawda? Czy to odkręcić jakieś śruby w kole w samochodzie, czy przykręcić innego rodzaju wkręty po prostu na klucz. Nie zerwie się to. Końcóweczka tutaj tak samo nam ten młoteczek fajnie chodzi, działa nam wszystko elegancko. No, ale co do tych wkrętów, no wszystko nią wkręcałem. Mogę Wam się przyznać, że wszystko to w tym wkręcałem po zakupie, ale dopiero później, gdy zakupiłem zakrętarkę, to przeszedłem na zakrętarkę, bo zakrętarka jest wiadomo lżejsza od tego. To jest masywne, długie, zakrętarka jest krótsza, więc przeszedłem na zakrętarkę. Ale jeśli szukacie jakiegoś urządzenia takiego uniwersalnego do śrub bądź do wkrętów, nie robicie tym dużo, to również śmiało mogę Wam polecić ten model DTW 190Z. Taki uniwersalny w domu, jedno urządzenie do śrub, do wkrętów. No i tyle chyba, co Wam mogę powiedzieć o tym modelu. Cześć!